Hejka, hejka, tu Ala, witajcie w moim jesiennym filmiku, gdzie pokażę Wam nowości i moją jesienną stajnię dla koni śleś. No dobrze, to jest akurat moja tablica, która jest już, że tak powiem, udekorowana na jesień. Piszcie komentarze, jak mi wyszło. Dostałam od mamy nową grę, Stajnię Marzeń, jesienny galop. Tylko że ja mam słabą kartę graficzną i czasami mi się tnie. Właściwie to bardzo często. No dobra. Pierwszą moją nowością jest to, że każdy koń w stajni ma żłób. Każdy. Każdy. Ten tu ma kwintę akurat. Może nie widać. Dobra. Następnie mam dwie części stajni, bo jest jeszcze w drugiej szafie, więc każda stajnia ma taką świecę, bo szybko się robi ciemno, bo już jest jesień i tak dalej. No. Następnie mamy nową, nowiutką stajnię. To jest stajnia numer 4. Już Wam pokazuję, jak ją otwieram. Ponieważ są tu same czempiony, to właściciel stajni postanowił, że będzie o nie dbał jak najlepiej i ufundował im najdroższą kłódkę na rynku. Jest akurat <laughs> kłódka od walizki, no ale się tak bawię, że to jest najdroższa kłódka. No i to jest ta nowa stajnia. Tu każdy ma tabliczkę. Ma ściągany dach. Moim zdaniem jest to bardzo fajna stajnia, mi się bardzo podoba. Tutaj też mają żłoby, bardzo ładnie to wyszło. Moim zdaniem bardzo ładnie to wyszło. Tutaj kolejny sprint, mój nowy ogier, nowy młody ogier Piccolo. Tu jest też nowy koń Mark. Nowa klacz Liberia. Te dwa pierwsze to są angielskie konie folbluty, tak. Dwa ostatnie ogiery to są andaluzyjskie konie, a tu jest młoda klacz arabska. A ponieważ będzie to koń wyścigowy, to jest przyzwyczajana do lekkiego siodła, a ponieważ jest to lekkie siodło, no to jest w nim cały czas praktycznie. Dobra, Inka zamieszkała sama w swoim wielgachnym boksie, a tu przeniosła się Kwinta. A, noga jej wystaje! <laughs> Przepraszam. <laughs> Paszarnia jest teraz tutaj, siodlarnia tutaj. Tutaj jest teraz stanowisko przygotowawcze, które zrobiłam niedawno.
Tutaj się przygotowuje konia, przypina się go, tutaj się go czesze i tak dalej. Tu jest ta magiczna puszeczka ze szczotkami. Tu jest padok dla młodych koni. Uwaga, niebezpieczne konie. I tutaj jest ujeżdżalnia. Wszechstronna. Do ujeżdżania, do skoków. Widzicie, są litery, są też przeszkody i tak dalej. Ruryczki, bo ostatnio był konkurs skoków. I podkowa od mojego konia. Następną nowością jest to, że stajnia sportowa się przeniosła. Teraz jest tutaj. Wiem, ciasno, ale Tinkan się tu mieści. Zobaczcie. A Concord tam za bardzo. Unik już tak tęskni za mamusią, że ma wysokie ciśnienie i musimy mu mierzyć. Tu już są takie bardziej zimowe dekoracje, ale też są. Tutaj nic się nie zmieniło. A i tutaj jest nowość. Jak kowal piłuje koniom kopyta, to to jest takie coś, taka podstawka, żeby koń te kopyta dał. Następnie padoki. Teraz są oddzielone. To są klacze kucy szetlandzkich. Ta jest trochę młodsza, dlatego jest niższa. Pełne wiadra wody, znaczy takie poidła. To jest Scarlett i California, to wiecie. A tutaj są konie, już nie kucyki, tylko konie. To jest Luna, a to jest Vicky. Vicky jest trochę młodsza, dlatego jest też niższa. Woda jest. One siana nie mają, dlatego że mają trawy pełno. A Anna się im przygląda. A! Scarlett padła z wrażenia. I tu też jest taka świeczka. Piękny waniliowy zapach. No. I tu mam drugie, tam jest drugie stanowisko dla przygotowawcze, ale z niego raczej nie korzystam. No chyba że na Hubertusa czy jakieś takie zawody, gdzie wtedy nie ma miejsca, więc przychodzą tutaj. Ale ogólnie to nie ma. Będę musiała zrobić takie... Tutaj wszystkie cztery, trzy uwiązy jeszcze będę musiała zrobić. Żeby... No dobra, żegnam się z wami i pozdrawiam wszystkich użytkowników YouTube i nie tylko. No to cześć!